Ten oto tutaj olbrzym, czyli kosiarka G M D piętnaście tysięcy trzydzieści, została nagrodzona, e, nagrodą Farm Machine dwa tysiące dwadzieścia sześć w kategorii maszyn do zbioru pasz. Jest to kosiarka o szerokości roboczej czternaście i pół metra, e, co nam daje tutaj, e, wydajność roboczą śmiało powyżej dwudziestu hektarów na godzinę. Jest to tak naprawdę w tym momencie największa zawieszana kosiarka na rynku. E, dzięki temu, że jest ona zawieszana, zachowujemy tutaj te pewne walory maszyn zawieszanych, czyli operatorowi jest dużo łatwiej manewrować tą maszyną, nawet na tych troszeczkę ciaśniejszych polach czy na uwrociach. Jest mu łatwiej wykaszać wkoło różnych słupów i różnych innych, e, przeszkód, które mamy tutaj na polu. E, konstruktorzy, konstruując tą maszynę, musieli stawić tutaj czoła pewnym, pewnym wymaganiom, jak chociażby, e, wielkość transportowa maszyny, e, przez co każdy segment tnący składa się z dwóch, e, belek o szerokości roboczej trzy metry dziesięć centymetrów. E, I tak naprawdę jesteśmy w stanie dzięki temu złożyć maszynę do wymiarów transportowych trzy metry szerokości, około trzy osiemdziesiąt wysokości, czyli tutaj też nie ma problemu z poruszaniem się na europejskich drogach. E, jednym z kolejnych ciężkich rzeczy tutaj, e, było zabezpieczenie maszyny przed, e, uderzeniami w listwy tnące, tak? Czyli, e, konstruktorzy zaadep-, zaadaptowali znane już bardzo dobrze opatentowane rozwiązanie firmy Kuhn Lift Control, ale unowocześnili je, czyli maszyna jest w stanie, e, podnosić się oraz, oraz odchylać do tyłu w momencie, gdy uderzymy w coś, e, boczną częścią belki, ale również jest w stanie wykonywać ruch listwą do przodu, tak aby ominąć przeszkody, którymi, które, które mogą się pojawić na przykład bliżej ciągnika w tej wewnętrznej części belki. Kolejną bardzo, bardzo ciekawą tutaj, e, rzeczą jest, e, przekładnia, która została schowana w żele-, żeliwnym odlewie, który jest częścią ramy.
Mhm. Okej, a jeśli chodzi, bo już tutaj mówimy olbrzym, no to chyba też wymaga olbrzyma, żeby ją e, pociągnąć. Jaki tutaj jest potrzebny traktor?
I tutaj, e, nie do końca. E, tylnia kosiarka waży trzy, trzy tony osiemset kilogramów. Pracujemy tutaj z przednią kosiarką trzy dziesięć i zachowujemy w tej czterdzieści sześć centymetrów, e, nakładu z każdej strony. Czy jest to wystarczająco? E, minimalne zapotrzebowanie na moc to jest dwieście osie-, dwieście dwadzieścia koni mechanicznych, czyli tak naprawdę nie tak dużo. A kosiarka, można powiedzieć, że jeśli chodzi o ciężar, to jest tak naprawdę lżejsza od większości kosiarek, e, taśmowych, które też są bardzo często spotykane na, na polskich polach.
To jest tegoroczna nowość, ona już gdzieś pracuje już w Europie?
E, wyszła już seria preseryjna, e, która pracowała. W tym momencie już uruchamiamy produkcję na szerszą skalę i w przyszłym roku, w maju, już będziemy mogli taką sztukę zobaczyć w Polsce.